Siemano YouTube, ja nazywam się Marcin Armurzyński, a to jest kanał PoProstuTrening, czy trening dla każdego. Dzisiaj dalej lecimy z tematem kręgosłupa, czyli co zrobić, żeby się nie garbić. Tym razem dzisiaj na warsztat idzie odcinek szyjny, dlatego bez zbędnego przedłużania po prostu zapraszam do oglądania. Tak jak w poprzednim filmiku rozmawialiśmy sobie na temat tego, w jaki sposób otworzyć klatkę piersiową i jak przestać się garbić w odcinku piersiowym. Jeżeli to Was interesuje, oczywiście odsyłam Was do poprzedniej części. Dzisiaj natomiast zajmiemy się szyją. I tak jak w przypadku poprzedniego filmiku, na początek Wam wytłumaczę to, że na każdy segment kręgosłupa pozostałe segmenty też mają wpływ. Czyli jeżeli na tym przykładzie skupiamy się dzisiaj na szyi, czy jeżeli stoimy sobie w ten sposób, o, prosto, i teraz ja zacznę garbić się w odcinku szyjnym, zobaczcie, co się dzieje z pozostałą częścią kręgosłupa. Czyli tak naprawdę to, co się dzieje tutaj, będzie miało wpływ na całe pozostałe części kręgosłupa naszego. Jeżeli ją cofnę, to tak samo będzie nam to pomagać się wyprostować, czyli tak naprawdę warto zainteresować się każdym odcinkiem. W takim przypadku, w przypadku szyi, będziemy mieli trzy grupy mięśniowe, które interesują nas, żeby je rozciągnąć, które interesuje nas, żeby sobie troszeczkę poluzować. W tym wypadku mówimy tutaj o mięśniu mostkowo-obojczykowo-sutkowym, znajdującym się o, tu oczywiście po jednej i po drugiej stronie tak samo się znajduje. Mamy mięśnie pochyłe szyi, takie troszkę bardziej głęboka warstwa. Zobaczycie, że w przypadku rozciągania pozycja niewiele się różni w ogóle podczas, ale i też są ważne, też trzeba je rozciągać. I mamy mięśnie podpotyliczne, no i jak się domyślacie, te poprzednie dwa mięśnie to są te tu z przodu. A czemu podpotyliczne, skoro podpotyliczne są z tyłu, nie? No to trochę nie w tą stronę niby, ale no już wam tłumaczę. Jeszcze raz wróćmy sobie do pozycji wysuniętej głowy do przodu, tak? Czyli jeżeli ja teraz jestem zgarbiony do przodu głową, to żeby patrzeć przed siebie, muszę te mięśnie cały czas trzymać napięte, one trzymają moją głowę napięte, że patrzył przed siebie, bo gdyby one nie były napięte tutaj, w tym wypadku, z tej zepsutej pozycji, no to bym chodził tak. No to wtedy, jeżeli ktoś chodzi tak cały czas, no to <laughs> prawdopodobnie ich nie będzie musiał rozciągać, aczkolwiek mało prawdopodobne. Czyli mamy trzy ćwiczenia rozciągające, a to, które będziemy chcieli wzmacniać, oczywiście wzmacnianie jest na drugim miejscu po rozciąganiu, to mięsień długi szyi, czyli ten odpowiedzialny za odciąganie namiotu tutaj do tyłu. Ale do niego sobie zaraz wrócimy, przechodzimy teraz typowo do ćwiczeń rozciągających. Mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, będę już dalej nazywał go mocem po prostu, czyli w skrócie. Najpierw na początek patrzymy przez ramię w prawo albo w lewo, zależy, w którą stronę chcemy najpierw zacząć rozciągać. Patrzymy w prawą stronę, przyjmijmy sobie i po spojrzeniu w prawo zaczynamy odchylać głowę jeszcze dodatkowo do tyłu. Oprócz tego, żeby zwiększyć efektywność tego ćwiczenia, próbujemy Ręką przeciwstawną po przeciwnej stronie jak najniżej ciągnąć do dołu, ale nie tak, żeby całe nasze ciało się bujało, tylko tak, żeby ręka jak najniżej zeszła. W ten sposób, prowadząc bark jak najniżej do dołu, wymuszamy jak najniższą pozycję obojczyka, co bardzo fajnie wpływa na efektywność całego ćwiczenia. A jeszcze jak chcemy sobie jeszcze bardziej utrudnić, to możemy oprócz tego, że rękę cały czas pociągamy jak najmocniej w dół, jeszcze możemy sobie przyłożyć rękę na górną część klatki piersiowej i leciutko pociągnąć w dół. W ten sposób poczujemy, że ten obojczyk i ta skóra jeszcze bardziej ciągnące są w dół, co powoduje, że sam mięsień też jest mocniej rozciągany. Czyli mamy taką metodę progresji i troszeczkę jakby zwiększenia efektywności tego ćwiczenia. Mięśnie pochyłe szyi mają bardzo podobną pozycję do przed chwilą pokazanej, czyli do mosu, rozciągania mosu, ale trochę inaczej się ją buduje. Teraz tak, chodzi o to, że na początek, na przykład jeżeli niech będzie, nie zaczniemy od prawej strony, czyli prawe ucho zbliżamy do prawego barku, następnie staramy się odciągnąć głowę tak jakbyśmy chcieli do tyłu, tak żeby nasza głowa była jak najbliżej zbliżona do pleców, o, <laughs> może w ten sposób powiem, tworząc też takie jakby delikatnie po skosie idące rozciąganie. Ta sama zasada co przed chwilą, jeżeli uda nam się utrzymać obojczyk jak najniżej, czyli rękę wyciągamy w dół wzdłuż ciała. Można też na przykład siedzieć i chwycić się krzesła, na którym siedzimy. W ten sposób też nie pozwolimy naszemu obojczykowi się podnieść. Dodatkowo jeszcze możemy sobie położyć rękę na górnej części klatki piersiowej, co jeszcze bardziej zwiększy efektywność tego ćwiczenia. Żeby rozluźnić sobie mięśnie podpotyliczne, proponowałbym tutaj automasaż za pomocą naszych własnych palców rąk. Po prostu kładziemy sobie ręce z tyłu na głowie i powolutku idąc w dół u podstawy naszej czaszki, tam poczujemy zaraz, jak się kończy nasza czaszka, właśnie te tkanki miękkie, które nas interesują, czyli to będą nasze mięśnie podpotyliczne. Tutaj zdecydowanie polecałbym po prostu położyć się na ziemi, na macie albo na dywanie, cokolwiek tam mamy. Znaleźć sobie te mięśnie i uciskając właśnie tam palcami, poruszać delikatnie brodą jakby troszeczkę do góry i troszeczkę w tył. Wbijamy troszeczkę brodę trochę brodę w naszą szyję i cofamy ją z powrotem. W ten sposób będziemy trochę zwiększać i zmniejszać ich długość oraz napięcie, a uciskając tam właśnie dłońmi, naszymi palcami, będziemy mogli sobie te mięśnie bardzo fajnie rozluźnić. Można zamiast tego używać piłeczki, może być to piłeczka do rolowania, może być to duobal do rolowania. W tym momencie wystarczy po prostu położyć sobie tam głowę w odpowiednim miejscu i tylko delikatnie poruszać szyją. Ja osobiście używałem, żeby było troszeczkę już trudniej, piłeczki golfowej, bardzo twardo, bardzo twarda, bardzo mała i bardzo fajnie też się sprawdziła. Oczywiście, jeżeli byśmy chcieli rozciągać mięśnie podpotyliczne, też można trochę się z tym pobawić. Wyglądałoby to mniej więcej w ten sposób, że po prostu musimy przyjmować naszą pozycję O, w ten sposób. Czyli cofamy brodę w tył i skoro te mięśnie znajdują się tutaj, żeby je rozciągnąć, musimy trochę wyciągnąć głowę. Tak o. Pach. I znowu tu. Tak sobie możemy przytrzymać 10 sekund i wracamy. Trochę dziwnie wygląda, nie? Tworzy mi się taka <laughs> druga bródka. Mieliśmy już o rozciąganiu, wiem już, co robić, żeby rozciągać. Oczywiście gotowy plan treningowy podam Wam na sam koniec filmiku i dokładnie wytłumaczę, ile sekund i tak dalej. Natomiast teraz zajmijmy się wzmacnianiem, czyli interesuje nas mięsień długi szyi, ten, który będzie nam odciągał głowę do tyłu. Pierwsze, najprostsze ćwiczenie, jakie mogę zaproponować. Oczywiście znowu przyjmujemy pozycję z brodą cofniętą, przedłużenie kręgosłupa. Splatamy ręce na naszej głowie z tyłu i nasza głowa ma utrzymać cały czas jak najładniejszą pozycję, a my napieramy rękami do przodu. Na początek możemy sobie robić na przykład po taki kilka serii po 10 sekund, 15 i z czasem iść coraz wyżej z czasem. Mięsień ten będzie nas interesował pod kątem nie tyle siłowym, tak, żeby jak najwięcej założyć na łańcuch i bujać szyją, tylko będzie nas interesowało, żeby jak najdłużej ta szyja utrzymywała to napięcie. W ten sposób mięsień ten pracuje i w ten sposób powinien być też on wzmacniany. Tak jak pokazywałem pierwszą opcję, no to mamy naciskanie rękami na głowę, ok. Następna opcja. Gumy znowu jest bardzo proste założenie. Montujemy sobie gumę na jakimkolwiek uchwycie, tak jak widzicie tutaj na filmiku. Zakładamy na tył głowy i trzymanie tej głowy w jednym stałym napięciu z gumą. I w tym momencie po prostu stosujemy sobie izometryczne napięcie. Dobra, polecimy sobie teraz z planem treningowym, w jaki sposób to teraz klecić całość. Tak jak Wam już opowiadałem, lecimy tak. Mamy w pierwszym tygodniu 2 do 3 serii na każdym takim treningu rozciągania. Na początek idzie most, potem rozciągamy pochyłe szyi, potem lecimy automasaż naszych mięśni podpotylicznych. Jeżeli chodzi o rozciąganie, 60 sekund na każdą stronę, na każdej takiej serii. Jeżeli chodzi o automasaż mięśni podpotylicznych, to w tym momencie 3 minuty w zupełności nam wystarczą. W drugim tygodniu mamy pod kątem rozciągania dokładnie to samo, ale mamy jeszcze wzmacnianie naszych mięśni z tyłu. Tutaj proponowałbym użycie rąk na karku, będzie to takie najprostsze i najbardziej kontrolowane na początek dla nas ćwiczenie, tylko że najpierw zaczynamy od wzmacniania, później rozciągamy. Natomiast w trzecim tygodniu jest dokładnie to samo, ale dochodzi czwarta seria. Przy wzmacnianiu rękami proponuję też tak 30 sekund do minuty wytrzymywać w tej pozycji i tak sobie właśnie dobierać poziom trudności, żeby właśnie tyle wytrzymać. W czwartym tygodniu proponuję zostać już na 4 seriach, natomiast jeżeli czujemy się za nudno przy dopychaniu rękami głowy, to proponuję przejść albo po prostu możemy zacząć używać gumy w izometrycznym napięciu.
Co do piątego, szóstego tygodnia i tak dalej, no to już ten poziom możemy sobie indywidualnie wtedy dobierać. Po prostu rozciąganie zostaje dalej to samo, a jeżeli chodzi o wzmacnianie, no to po prostu podnosimy sobie poprzeczkę wyżej. Pamiętajcie tylko, że przy wzmacnianiu szyi nie możemy pozwolić sobie na żadne szarpania. Przy rozciąganiu również nie szarpiemy, staramy się to wyczuć, mamy czuć rozciąganie, a nie ból. Bardzo ważne jest to, żeby też ustabilizować sobie oddech. A teraz jak to połączyć z poprzednim moim filmikiem, tak? Tutaj mamy o szyi, a tam mieliśmy o odcinku piersiowym. No i generalnie bardzo prosto. Możemy wykonywać w jeden dzień trening na otworzenie klatki piersiowej, odcinka piersiowego, a drugi dzień szyja. I tak na przykład na zmianę. Albo możemy sobie po prostu połączyć. Zaczynamy najpierw oczywiście przez pierwszy tydzień od samych rozciągań na to i na to. W drugim tygodniu zaczynamy trening od wzmacniań według poprzedniego właśnie schematu. Potem znowu robimy rozciągania. Mamy tutaj bardzo wiele możliwości, będą one bardzo indywidualne, bo można sobie kombinować pod siebie. Przede wszystkim, aby to dla Was wygodne i macie czuć, że się nie przetrenowujecie, że nie jest tego po prostu dla Was za dużo. Myślę, że wszystko powiedziałem, co chciałem. No, więc generalnie, jeżeli to oglądacie, <laughs> to dziękuję Wam bardzo, bo to znaczy, że musiało Was w jakiś sposób zainteresować. Oczywiście poprosiłbym łapki w górę, komentarze, udostępnienia. Wszystko to jest dla mnie świetną motywacją i sygnałem, że takie filmiki jak ten po prostu Wam się podobają i chcecie ich jeszcze więcej. Natomiast z mojej strony w tej chwili to wszystko. Na przyszły tydzień lecimy dalej oczywiście z kręgosłupem, tym razem odcinek lędźwiowy. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.